Dzień dobry, to przepraszam, że się spóźniłem z tą aktualizacją, ale nie ma tak wielu, wiel, wielkich zmian. Ja to tylko wam pokażę statystyki, jeszcze ogłoszę mój najtrudniejszy filmik. Ok, zaczynam od statystyk.
I to statystyki są takie, że tak od początku założenia kanału to dostałem dwieście siedemdziesiąt siedem wyświetleń. I nie wiem dlaczego, ale tutaj są dwa wyświetlenia, mimo że nie, oplu- nie opublikowałem żadnego filmiku. I czas oglądania to pięć przecinek cztery godzin. I tutaj znowu widzisz, widzicie taki, takie coś. I dziewiętnaście subskrybentów i nie wiem dlaczego, ale ktoś akurat odkrył mój kanał, nawet jak nie oplu- opublikowałem żadnych filmików. No i to teraz ta zmiana.
I tak jak powiedziałam wcześniej, to nie jest też taka duża zmiana, tylko mój najtrudniejszy filmik i to będzie się nazywał New World Sa- Sonic X New World Saga. I to będzie zrozumienie opowieści część jeden. A, a poza tym to nie ma aż tylu wielkich zmian, więc mam nadzieję, że ta aktualizacja się wam podoba i nie zapomnijcie dać łapkę w górę, komentarz, jeszcze się podzielić z innymi, jeszcze subskrybować i widzimy się następnym razem. Adios!